Witam serdecznie wszystkie bliźnięta, bliźnięta słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Październik jest intensywnym miesiącem, jednym z najważniejszych miesięcy w tym roku, ponieważ odbywają się dwa zaćmienia Słońca i częściowe Księżyca, ale o tym później opowiem. Zacznijmy od tego, co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie bliźnięta. Miesiąc jest dla Was bardzo fajny i ciekawy, ponieważ tak, do mm, Słońca, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, do dwudziestego drugiego będzie w znaku wagi. Słońce w wadze chce porozumienia, chce, żeby było miło, żeby było pięknie. Yy, Słońce jest w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku i Wy możecie tutaj tak naprawdę poznać kogoś, kogoś na miłość, na związek, realizować swoje marzenia, swoje talenty, jakieś talenty artystyczne. Świetny czas, ponieważ również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, od piątego do dwudziestego pierwszego będzie w wadze. I do jedenastego jeszcze będzie tam Mars, planeta energii, działania, więc Wy tutaj możecie się rozwijać, możecie kreować nową rzeczywistość. Miłość, zabawa, świetny czas z ludźmi. Również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, do ósmego jest jeszcze w Lwie, w sekstylu do waszego znaku, poprawiając waszą komunikację. Tutaj poznajecie nowych ludzi, czujecie się świetnie, więc miesiąc jest naprawdę dla was dobry, ale zacznijmy od początku. drugiego października Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest jeszcze w Pannie i w Pannie czuje się bardzo dobrze, ustawia się naprzeciw Neptuna. W tym przypadku Neptun jest taką planetą oszustwa, zaciemnień. Tutaj, wiecie, łatwo jest nas oszukać, bo my możemy yy, tak życzeniowo myśleć. U Was dotyczy to tego, co się dzieje w Waszym domu i Waszej kariery zawodowej, więc tutaj uważajcie na jakieś obiecanki, cacanki. Jeżeli coś podpisujecie, to dokładnie czytajcie. Nie jest to dobry dzień na pewno na jakieś umowy, negocjacje, bo tutaj może nie wszystko okazać się prawdą. Ale już trzeciego października ten sam Merkury ustawia się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. I tutaj już jakieś pozytywne informacje dotyczące waszego domu, waszej rodziny, spraw finansowych, więc być może jakieś dobre informacje dotyczące pieniędzy, dostaniecie jakieś pieniądze, nie wiem, długo oczekiwane, wygracie jakąś sprawę w sądzie, albo na przykład yy, jakieś pozytywne informacje dotyczące waszego domu, waszej rodziny, coś, co może zmienić waszą sytuację. Więc tutaj pozytywna informacja. I później piątego października ten Merkury, jak mówię, który odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, różnego rodzaju egzaminy, krótkie podróże, więc Merkury ustawia się, wchodzi do wagi i ustawia się w trygonie, w pozytywnym aspekcie do waszego znaku, dołącza do Słońca, które już tam jest. Więc dla was świetny czas na wycieczki, na jak, wspólne jakieś zabawy, świetny czas na miłość, na realizację marzeń, na spełnianie swoich życzeń, na re-, jakby realizowanie projektów związanych z waszymi talentami. Tutaj dobre relacje z ludźmi przede wszystkim. Dobra komunikacja. Yy, uwaga dziewiątego, ponieważ tak, Mars, planeta energii, planeta działania, planeta agresji. Mars jest w wadze, więc on tutaj jest słaby, a słaby Mars, no, może być też niebezpieczny, słuchajcie. Ustawia się w kwadraturze do Plutona. Więc Pluton, planeta transformacji, przemiany. Obie planety, planety siły, planety agresji. Więc tutaj trzeba uważać, tak? Sprawy dotyczące pieniędzy na przykład. Jakieś poznanie kogoś. Uwaga tutaj na agresywnych ludzi. Tutaj mogą być jakieś ataki. Nie jest to dobry dzień też na pewno na jakieś umowy, współpracę, biznes, czy, czy planowanie czegoś, czy jakieś ważne, planowanie jakichś ważnych wydarzeń, bo tutaj no, możemy nie czuć się zbyt dobrze. Wielka siła, wielka energia i to taka destrukcyjna. W tym dniu dziewiątego również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przychodzi do Panny i intensyfikuje sprawy waszego domu, waszej rodziny, tego, co się dzieje w waszym domu. Tutaj mogą też być jakieś konflikty, jakieś nieporozumienia. Tutaj trzeba będzie poustalać nowe rzeczy, uporządkować pewne sytuacje, dlatego że ym, nie wszystko y, będzie y, jakby wam odpowiadało, tak bym powiedziała. Wenus w Pannie może uporządkować wiele sytuacji dotyczących pieniędzy, dotyczących relacji, dotyczących być może obowiązków w domu, tak? Więc tutaj jakby warto y, na spokojnie do tego podejść, zrobić jakiś plan, jakiś grafik i być może wtedy wszystko się unormuje.
jedenastego października Pluton, planeta transformacji, przemiany, jak wiecie, który wrócił do Koziorożca, ale już od połowy marca do połowy czerwca był w Wodniku i wy już dostaliście tą pozytywną energię. Pluton rusza do przodu, wychodzi z retrogradacji i do dwudziestego stycznia jeszcze będzie w Koziorożcu, a później wejdzie do Wodnika i zapowiada pozytywne zmiany u Was. Tutaj jeszcze pokazuje, że jakieś zmiany będą dotyczyły być może Waszych ograniczeń, Waszych lęków, że tutaj trzeba nad sobą popracować, ym, zmienić swoje myślenie, być może uporządkować y, jakieś sprawy finansowe, jakieś sprawy majątkowe. Pewne rzeczy trzeba zamknąć. dwunastego października Mars, planeta energii, siły życiowej, działania, wchodzi do Skorpiona. Mars w Skorpionie jest silny. Tutaj no, jakby uaktywnia sferę waszej pracy, życia codziennego. Tutaj dużo się będzie działo. Myślę, że dużo będziecie pracowali. Być może tutaj rozpoczniecie jakąś dietę, jakieś treningi. Mars w Skorpionie jest dobry, dobrym strategiem, tak? Tutaj no, jest silny i z dużą skutecznością wprowadza zmiany. Aha, jeszcze dziesiątego, kochani, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która wejdzie do Panny, ustawi się naprzeciw Saturna, planety ograniczeń. Więc tutaj, no, możecie jakby mocno poczuć się tacy ograniczeni. To też nie jest dobry dzień na jakieś, wiecie, sprzedaż, kupno, czy jakieś ym, y, negocjacje, bo tutaj no, nic nie można ruszyć, tak? Jest po prostu ściana, mur. Ym, więc też weźcie to pod uwagę. trzynastego Mars, planeta energii życiowej, siły, który wszedł już dwunastego do Skorpiona, ustawi się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Saturna. I tutaj zapowiada no, jakieś pozytywne zmiany w waszej pracy, w waszej karierze zawodowej, w życiu codziennym, być może zmiana wizerunku, pokażecie się inaczej światu. Tutaj to jest taki aspekt, który naprawdę, jeżeli coś rozpoczniecie na tym tranzycie, to może to być długofalowe. Mars w Skorpionie i w trygonie do Saturna, planety naszych ambicji, planety zatwierdzeń.
I w tej energii odbędzie się czternastego nów księżyca z obrączkowym zaćmieniem słońca w znaku wagi. Nów jest w trygonie do waszego znaku, w pozytywnym aspekcie. Więc wiecie, nów jest dobry na początki, ale z kolei węzeł karmiczny, który jest w wadze, pokazuje, od czego mamy odchodzić, tak? Być może yy, trzeba odchodzić od czegoś, co jest yy, od jakichś współprac, od jakichś yy, relacji, które nie są dla nas dobre, a rozpocząć coś nowego, coś, czego pragniecie, coś, o czym marzycie, być może relacji z kimś, yy, z kim czujecie się spełnieni, tacy całkowici. Być może realizacji jakichś projektów, będziecie chcieli coś rozpocząć, co czujecie, że jest dla was, coś nowego, coś yy, być może pięknego. Wiecie, waga kocha piękno, waga kocha ludzi, waga chce, żeby było miło, żeby było cudownie, żeby było sympatycznie, więc tutaj nów jak najbardziej, wiecie, zaćmieniem słońca, które może się realizować do pół roku, daje wam duże szanse i duże możliwości. dwudziestego pierwszego uwaga, ponieważ Merkury i Słońce, które są w znaku wagi, czyli Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu i Słońce to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Pragnę, obie planety pragną, żeby było miło, żeby było pięknie, żeby można się było porozumieć, ale obie planety w tym dniu będą w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Plutona, planety przemiany, transformacji, śmierci, zakończeń. Więc tutaj być może, ym, tak jak mówię, być może, bo wiecie, ten węzeł południowy jest w wadze, tak, czyli od tego mamy odchodzić. Być może postanowicie zrezygnować z jakiegoś projektu, czy yy, z jakiegoś marzenia, które zobaczycie, że ściąga was w dół, że za dużo was kosztuje, że yy, z, ze zbyt wieloma yy, ograniczeniami musicie się tutaj borykać, że yy, jest to dla was traumatyczne. I postanowicie z tego zrezygnować, tak? Zakończyć coś, co jest dla was destrukcyjne i szkodliwe. dwudziestego drugiego za to Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Jowisza. Jest to bardzo fajny aspekt, ponieważ Wenus, małe szczęście, ustawia się w trygonie, w pozytywnym aspekcie do Jowisza, dużego szczęścia, planety ekspansji, rozwoju, rozrostu. I tutaj ja widzę, że wy możecie coś robić w domu, coś realizować, jakieś swoje marzenie, być może poprawa relacji rodzinnych, poprawa relacji z rodzicami, z dziećmi, lepsza atmosfera w domu, właśnie wypracowanie sobie pewnych schematów, bo tak jak mówiłam, Wenus jest w Pannie, tak? Czyli wiele rzeczy można uporządkować, uzdrowić, wypracować. Jak wiecie, Panna jest bardzo pracowita, a Jowisz tutaj w tym przypadku wspiera. dwudziestego drugiego również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do Skorpiona i zaraz za chwileczkę ustawia się w trygonie również do Saturna. Czyli, yy, a dwudziestego trzeciego Słońce wchodzi do Skorpiona i zaraz ustawia się w trygonie do Saturna, więc wiecie, na początek Mars wchodzi do Skorpiona, planeta energii, siły życiowej, działania i ustawia się w trygonie do Saturna. Później Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, później Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Pragnę zmiany, pragnę oczyszczenia. I tutaj widzę, wiecie, że pragniecie zmiany, czy w pracy, czy w życiu codziennym, czy w jakichś nawykach. W trygonie do Saturna macie bardzo duże szanse, żeby coś rozpocząć i coś zmienić. Saturn zatwierdza. I tutaj Saturn jest w rybach, wspomaga wszystkich, którzy chcą pomagać innym. Skorpion, jak wiecie, jest znakiem głębokich zmian też psychologicznych, zmian nawyków. Mars jest w Skorpionie, który jest bardzo silny, więc tutaj widzę no, duże zmiany u Was w życiu codziennym, w pracy, w zdrowiu, być może rezygnacja z jakiegoś nałogu, spalenia papierosów, czy zmiana diety, czy zmiana pracy, tak? I tutaj wykorzystujecie swoje doświadczenie, tutaj wasze ambicje się też uruchamiają, tak? To, co umiecie, to, czego się nauczyliście, więc tutaj bardzo fajny czas. dwudziestego ósmego października odbywa się pełnia Księżyca z częściowym zaćmieniem Księżyca w znaku Byka. U Was dotyczy to spraw ukrytych przed innymi, ale również, tak jak powiedziałam, waszego zdrowia, waszej pracy, waszego życia codziennego, waszej rutyny. Podczas tej pełni Mars ustawia się naprzeciw Jowisza. Mars, planeta energii, planeta działania, siły życiowej, ustawia się naprzeciw Jowisza. Czyli, wiecie, te zmiany, których wy pragniecie, związane są też ze sprawami ukrytymi. Czyli ja powiedziałabym, że trzeba jakby popracować nad sobą, nad swoimi emocjami, zastanowić się, co jest dla mnie ważne, co mi daje poczucie bezpieczeństwa, co mi daje przyjemność i za tym iść. Więc y, powiedziałabym, że y, jest to Świetny czas na zmiany. Pełnia z częściowym zaćmieniem księżyca to jest, pełnia jest czasem zakończeń. I zobaczcie, był węzeł karmiczny północny, w którą stronę mamy iść, w znaku byka, ale niedawno przeszedł do znaku barana. I to jest jeszcze takie, wiecie, przypomnienie. Powiedziałabym, że przypomnienie, cały czas pracuj nad sobą. Cały czas dbaj o swoje wnętrze, o swoją duszę. Wtedy wszystko będzie się dobrze układało. I tutaj zakoń-, zakończamy coś, być może ym, y, y, zakończamy swoje lęki, swoje ograniczenia, swoje jakieś, wiecie, fobie. Ym, rozstajemy się z nimi. Decydujemy się być może na intensywną pracę nad sobą po to, byśmy mogli iść w stronę radości, w stronę przyjemności, w stronę poczucia bezpieczeństwa. I zaraz po pełni Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu i Mars, planeta energii, siły życiowej, łączą się w znaku Skorpiona i ustawiają się naprzeciw Jowisza. Więc tak naprawdę powiedziałabym, że u was to trochę jest tak, że wasze ciało połączone jest z duszą. U wszystkich tak jest, tak? Ale wy teraz mocno to zobaczycie, że żeby uzdrowić swoje duszo, swoją duszę, być może trzeba regularnie i mm, intensywnie pracować też zewnętrznie, tak? Czyli wejść w jakąś rutynę, być może zmienić nawyki żywieniowe, tak jak powiedziałam, czy uwolnić się od jakiegoś nałogu, to trzeba zastąpić go czymś innym, tak? I tutaj Jowisz wspiera was, waszą siłę, wasze myślenie wspiera. trzydziestego pierwszego października Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie do Urana, planety rewolucji, planety nieprzewidywalności, planety mm, y, nagłych, nieoczekiwanych zmian. I tutaj też widzę poprawę w waszym domu, w waszej rodzinie, poprawę waszego poczucia bezpieczeństwa dzięki nowym pomysłom, dzięki nowym działaniom, dzięki być może jakąś, jakimś niekonwencjonalnym metodom pracy nad sobą. Więc ym, no tutaj nowe pomysły, nowe y, jakieś y, projekty, być może jakieś nowe plany, tak? Być może postanowicie coś robić w domu, Pomyślicie, czy o pracy zdalnej, czy o pracy przez internet, żeby, żeby ym, czegoś się nauczyć i, i na razie nie będziecie o tym nikomu mówili, ale pomyślicie, że warto się tym zająć. Także październik jest mocno intensywnym miesiącem, ale dającym Wam mnóstwo nowych szans, nowych możliwości. Na pewno dla Was do dwudziestego jest dużo lepiej, tak? Macie sporo planet w trygonach ze znaku wagi, więc możecie się spełniać, realizować i ze swoimi marzeniami, ze swoimi talentami. A ja ze swojej strony mogę zachęcić tylko do konsultacji astrologicznych u mnie. Tak jak powiedziałam, wiele bliźniąt czeka sporo zmian pozytywnych, gdy, gdy Pluton wejdzie do Wodnika, będzie robił trygony do waszego znaku, ale nawet trygony Plutona nie są łatwymi aspektami, bo tutaj mówią, będą cudowne, piękne zmiany, ale tutaj trzeba coś zostawić, żeby rozpocząć coś nowego. Także dziękuję Wam za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.